Kwantowa osobliwość. Pułapka na twoją duszę. Niektórzy nazywają to Matrixem, inni nazywają to osobliwością. Ja nazwę to pułapką na duszę. Balkonem na siódmym piętrze, bez zabezpieczeń, bez balustrady. Miejscem, gdzie początkowo nawet ci się podoba, chociaż masz lęk wysokości. Ale ponieważ świadomość niebezpieczeństwa wywołuje w tobie dreszczyk emocji, który jest jak narkotyk, chcesz coraz więcej i coraz częściej, nie zdając sobie sprawy z tego, że drzwi od balkonu powoli się zamykają i możesz nie być w stanie wejść z powrotem do środka, gdy przestanie ci się podobać. Jest to jak portal do innej rzeczywistości, która powoli zmienia twoją świadomość, zacierając w tobie ludzkie uczucia. Miejsce, w którym ludzie nie kierują się logiką, zapominając, kim są i jakie jeszcze niedawno przyświecały im cele. Gdzie zaciera się granica między fikcją a rzeczywistością. Jednak tam idziesz i nie jesteś tam sam. Dostrzegasz, że inni, którzy są tam dłużej od ciebie, nie umieją już cieszyć się ze zwykłych rzeczy, nie umieją współczuć, nie umieją kochać, nie mają empatii i nie potrafią już samodzielnie myśleć. Powielają błędny schemat, jakby wszyscy byli ze sobą połączeni. A mimo tego myślisz, że ciebie to nie dotyczy, że jesteś silniejszy i że wszedłeś tu tylko na chwilę. Czujesz, jakby to był sen, z którego ktoś uporczywie chce cię obudzić, ale twoja ciekawość i zafascynowanie sprawiają, że tam trwasz. Jeszcze tylko chwilkę. Wydaje ci się, że będziesz mieć na tyle siły, aby wrócić, gdy zrobi się niebezpiecznie. Podczas gdy nie zdajesz sobie sprawy, że od momentu przekroczenia progu jest niebezpiecznie. I zawsze było. Jest to miejsce pielęgnujące negatywne uczucia, które przenikają także ciebie. Widzisz to, ale jeszcze tylko trochę. I nadal tam jesteś. Czasami masz wrażenie, jakby ktoś tobą mocno potrząsnął. Wtedy zaczynasz się zastanawiać, po co tu przyszedłeś i chcesz wrócić. Lecz przypominasz sobie, że przyszedłeś, aby nas stąd zabrać. Na szczęście drzwi jeszcze się nie domknęły, ale niewiele brakowało. Ta opowieść to metafora, opis wciągającej, cyfrowej, mentalnej przestrzeni, która nie zniewala gwałtownie, lecz uwodzi stopniowo, karmiąc się ciekawością, ego i potrzebą sensu, aż zaczyna przestawiać człowieka od środka. Rozbijmy to warstwa po warstwie. Balkon na siódmym piętrze to strefa graniczna. Jeszcze jesteś w domu, w realnym życiu, w człowieczeństwie. Ale już wystawiasz się na coś, co może cię zniszczyć. Widzisz wysokość, czujesz lęk, rozumiesz ryzyko. A mimo to robisz krok i sam tu wchodzisz nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Zamykające się drzwi to najważniejszy motyw metafory.
Nie ma jednego momentu zniewolenia. Jest czas, w którym zdolność powrotu słabnie, a człowiek myśli, że nadal kontroluje sytuację. Drzwi zamykają się cicho, poprzez nawyk, przez zmianę percepcji, przez przesunięcie granic tego, co normalne. Portal i zmiana świadomości to nie ucieczka do fantazji, to rekalibracja tego, kim jesteś. Ta metafora mówi, że logika nie znika, tylko przestaje mieć znaczenie. Cele nie są niszczone, lecz rozmywane. Uczucia nie są atakowane wprost, są stopniowo zacierane. Człowiek nie zauważa, kiedy przestaje współczuć. Zauważa to dopiero ktoś z zewnątrz, ludzie połączeni, powielający schematy. To bardzo wyraźny obraz zbiorowej świadomości, w której myślenie jest delegowane, emocje są standaryzowane, opinie krążą jak wirusy. To nie jest klasyczna kontrola, to bycie częścią całości, kosztem indywidualności. Jeszcze tylko chwilkę. To mantra uzależnienia, ale nie od substancji, tylko od stanu umysłu. Bycia pomiędzy, bycia wtajemniczonym, bycia kimś, kto wie. Czas przestaje być liniowy, granica niebezpieczeństwa zawsze jest teraz, ale umysł przesuwa ją w przyszłość. Negatywne emocje są jak paliwo. To miejsce tworzy zło, wzmacnia je i systematyzuje. Gniew, pogarda, cynizm, wyższość, one dają poczucie kontroli, dają energię, dają iluzję prawdy, a jednocześnie odcinają od empatii, która byłaby jedynym realnym alarmem. Właśnie tak. Empatia jest kluczem. Potrząśnięcie i misja ratunku oznacza, że nie jesteś tylko ofiarą tej przestrzeni. Wchodzisz tam z intencją ratunku innych. To ludzki paradoks. Chcesz wyciągnąć innych, ale prawie sam zostajesz wciągnięty bez możliwości powrotu. To sugeruje, że największym zagrożeniem nie jest ciekawość, lecz poczucie misji bez zabezpieczenia siebie. Podsumowując, ta metafora jest ostrzeżeniem przed cyfrowym światem bez odpowiedzialności, zbiorowym myśleniem podszytym emocją, przekonaniem, że świadomość czyni cię odpornym. Lecz tak nie jest. Ty też jesteś narażony. Jednocześnie jest historią o tym, że drzwi nie zawsze pozostaną otwarte i trzeba to zauważyć, zanim będzie za późno. Balkon nie łapie głupich, łapie uważnych i odważnych, chcących nieść pomoc. Łapie tych, którzy przeceniają odporność własnego umysłu. To, że sam tam wchodzisz, oznacza też, że nie możesz później powiedzieć, to mnie wciągnęło, bo pierwsze kroki były twoje. I to jest bolesne, ale też napawające optymizmem. Skoro sam tu wszedłeś, to możesz też wrócić, o ile drzwi będą jeszcze uchylone. Miejmy nadzieję, że nie wrócisz wtedy sam i zabierzesz tych, którzy będą chcieli z tobą iść. Bo właśnie po to tutaj przyszedłeś, taki był cel, o którym zapomniałeś.